I witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku z serii Let's Play Tomb Raider Anniversary. Przed nami nowy poziom. Tym razem będzie to Zaginiona Dolina. W tym poziomie mamy do zdobycia dwa artefakty oraz jedną relikwię. Jest to chyba najbardziej ikoniczny poziom, z którym praktycznie Tomb Raider 1 jest kojarzony najbardziej chyba. Dobra, zabieramy się do wilków najpierw. Ponieważ mamy, już tam widziałam skrawek mapy. Okej, wszystkie, wszystkie. Okej, jak widzicie, mamy wielki wodospad. Musimy się tak naprawdę dostać za ten wodospad. Jak widzicie, może trochę słabo widać, ale tam jest przejście, więc musimy ten wodospad sobie usunąć z drogi, co jest dosyć absurdalne, bo Lara mogłaby po prostu przepłynąć przez wodę, ale nie da się, <laughs> jest niewidzialna ściana. Musimy uruchomić mechanizm tamy, który mamy po tej stronie. Do tego celu potrzebujemy zdobyć 3 koła zębate. No więc zabieramy się do gry. Tutaj mamy pierwszą zębatkę, leży nam ona praktycznie pod nogami. Proszę bardzo. I idziemy szukać pozostałych dwóch. Tak jak mówiłam, ten poziom jest bardzo kojarzony z Tomb Raiderem. Tak. Zdobywamy kolejną amunicję kolejną do shotguna. W tym poziomie w ogóle mamy szansę zdobyć shotguna. Tak czy siak byśmy zdobyli shotguna pod koniec Peru, aczkolwiek można go zdobyć już w tym poziomie. Może się on tutaj w sumie przydać nawet. Ale to się dowiecie potem dlaczego. No też pewnie już wiecie, ale i tak nie lubię uprzedzać faktów, jak gram nawet w taką grę, która jest dosyć znana. Dobra. O czym to ja mówiłam? Ano, mówiłam o tym, że no to jest naprawdę chyba najbardziej kojarzony z Tomb Raiderem w ogóle poziom. Od razu kiedy mówimy o Lost Valley po angielsku, to myślimy o właśnie tym. O Tomb Raiderze. <laughs> Dobra. Przedostajemy się dalej. Tak jak mówię, w poszukiwaniu drugiego kółka zębatego. To jest pierwszy taki może trochę dłuższy poziom. Trochę tutaj mamy biegania i skakania, no ale to w sumie dobrze. Na tym polega w końcu Tomb Raider, prawda? Dobra, idziemy sobie po kółko zębate. Tutaj jest, po drugiej stronie mostu. Nic prostszego, tylko ją sobie zabrać. I tu nam od razu wyskoczą netoperki. Tak, od razu jak widzicie zestrzeliłam ten most. I teraz się po tym moście wrócimy, ponieważ tu widzicie jest taka dziura <laughs> w skale i możemy teraz z tego mostu skorzystać jak z drabinki. I sobie do tej dziury wejść. I tam jest właśnie schowany shotgun, więc ja teraz się tym zajmę, żeby się tam dobujać.
Dobra, i moja droga Laro, moja droga Laro, moja droga Laro, ty umiesz tam zejść. No, nie osłabiaj mnie, <laughs> no to właśnie. Dobra, no i teraz się wystarczy bujnąć tam. Proszę bardzo, wchodzimy do środka i idziemy po naszego shotguna, który tutaj leży i czeka na nas. Proszę bardzo, strzelba i mam od razu też dużą apteczkę, oczywiście ją zawijam ze sobą. A mamy maks amunicji, co jest bardzo ciekawe. Dobra, Larę znosi, tak, tu jest bardzo silny prąd, ale może ja sobie bym spłynęła tutaj na główkę, bo czemu nie? Tak, to jest taki ikoniczny, chociaż dobra, nie udało mi się na główkę, za szybko skoczyłam. Nieważne, jeszcze będzie wiele okazji, żeby to <laughs> zrobić. Tymczasem jeszcze pójdę po jedną apteczkę. W każdym razie właśnie miałam mówić, że to jest taki ikoniczny podest znowu dla Lary do skakania. Tutaj kamera się nawet tak zmienia, kiedy Lara skacze na główkę i w jedynce też to było. Tak, tutaj mamy dźwięk sekretu, mimo że żadnego artefaktu tutaj nie ma. I dzieje się tak między innymi dlatego, że w jedynce tutaj był właśnie sekret. No i właśnie taki dźwięk <laughs> się odtwarza w ramach wspomnienia Tomb Raider 1. Dobra, teraz jak wyjdziemy, będziemy mieli drugą partię wilczków. A Boże, może... Dobra, w sumie mogę pobawić się shotgunem. Au! No fajnie, wiecie co? A, dobra, dobra, dobra. To, o, widzicie, jak fajnie <laughs> czekają. Za mało miejsca tam miałam na headshoty, wiecie co? No już, kto jeszcze do golenia? Ała, no. Dobra, idzie mi świetnie ta walka, nie powiem. Za dużo was. Dobra, wkurzyłeś się. Dobra, i jeszcze jeden. No, tak właśnie, ból shotguna, długie przeładowywanie. Będę korzystać z tego shotguna, chociaż może to takie... No nie wiem, słabe. <laughs> Aczkolwiek jest tutaj mnóstwo tej amunicji, a nie mogę sobie jej zbierać w nieskończoność. Ona się bardzo szybko zapełnia. Więc żeby móc ją po prostu sobie zebrać, to <laughs> będę używać tej strzelby, bo ja praktycznie w ogóle z niej nie korzystam. Okej, uruchomiliśmy mechanizm, ponieważ żeby przedostać się dalej do poziomu, to musimy właśnie musimy właśnie o tym pamiętać, żeby uruchomić ten mechanizm. Dobra, Lara. Up, up, up. Tak, druga część zębatki. Teraz tak myślę, że mogłam coś zrobić i nie zrobiłam tego.
I nie wiem, czy nie będę musiała się wracać, bo zapomniałam przeciągnąć dźwigni do reliktu. Boże, do relikwii. Na razie relikwii nie zbierzemy. Dopiero na sam koniec, bo teraz jest za silny prąd. Ona jest tam, gdzie ten prąd jest taki silny. Dopiero jak będzie tama, to będzie można tam wpłynąć. Więc na razie nic nie wymyślę, ale jeszcze tam wrócę, więc spokojnie. Jakoś to wymyślę, żebyśmy jak najmniej musieli się wracać. I tak się będę musiała teraz wracać, bo idę po apteczkę, która jest tu na dole. Tak, i niestety z niej nie ma drogi tutaj z powrotem. Trzeba zjechać znowu na sam dół, niestety. Ale czego się nie robi dla dużej apteczki, moi drodzy. Dobra. Okej, wchodzimy sobie z powrotem. Tak, właśnie bez dwóch kółek zębatych byśmy tutaj nie mogli przejść do dalszej części poziomu, więc trzeba to było zrobić tak, a nie inaczej. Dobra, tutaj i może od razu tutaj, świetnie. No i dobra, skaczemy sobie dalej w takim razie. Siup, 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 tak jak mówię. No w Zaginionej Dolinie już tak jest sporo tego skakania. Trochę się naskaczemy w tym poziomie, ale to nic. Jak mówię, to jest bardzo przyjemne. Wspinaczka akurat w Anniversary jest naprawdę bardzo przyjemna. Dobra, teraz na linę. No i dobra, i tutaj musimy się przehuśtać na tą krawędź. Dobra, Lara, doskoczysz. O, to był spory kawałek, ale przyciągnęła cię ta krawędź, z czego jestem niesamowicie zadowolona. Dobra, siup. Spadamy sobie na dół, tak i Lara teraz tutaj na most przewaliła na drugą stronę. Okej, i nie jestem pewna, czy ona tej krawędzi dosięgnie stąd. I'm not sure. Dobra, nie będę teraz tego próbować. W każdym razie mam w pamięci tą relikwię. <laughs> Wrócimy sobie po nią. I spokojnie, nie zapomnę o niej. Dobra. Lecimy. Znaczy wrócimy sobie po to, żeby ją otworzyć, bo na razie takiej jeszcze nie dostaniemy. Hopsa, chodź tu, miśku. Halo. O, proszę, jak ładnie się wkurzył od razu. Tak. Strzelba, jako że ma mocniejsze te naboje, to szybciej triggeruje wrogów, przez co można ich szybciej po prostu zabić, bo headshot zabija na raz. No i dobra, znowu nas czeka wspinaczka i zbliżamy się do takiej głównej, właśnie tej najbardziej charakterystycznej lokacji. Dobra, mamy pierwsze naboje do chyba Magnum, którego jeszcze w sumie zanim dostaniemy, to ho, ho. Tam się świeci artefakt pierwszy do zdobycia, więc teraz po niego pójdę. Musimy sobie skoczyć tutaj. Tak, ona skacze na ten pal i teraz się obrócę, tak żeby nie za daleko. No, przekręcaj się, kobieto. Musimy na ten, nie wiem, co to jest, daszek skoczyć, <laughs> ześlizgnąć się z niego i właśnie dostać się na tą krawędź. I teraz swobodnie się dostajemy do artefaktu. Tak, i tu jak widzicie jest mała apteczka, ale do niej się dostaniemy, jak będziemy wracać w ogóle. No tak, tutaj... No w tym Tomb Raiderze zastosowano dużo takich elementów backtrackingu, czyli po prostu wracania się z jednego miejsca levelu na drugie miejsce. Tą samą trasą niestety często, więc no trochę nuży się droga i dłuży, ale to nic. Dobra, no i teraz już możemy iść tak, jak powinniśmy iść. Hopsa. Tak, Lara może skakać po palach, tego nie było w legendzie i w ogóle może się tych palów chwytać, tego w legendzie też nie było. A tu mamy drogę powrotną, ale to na sam koniec. Na razie idziemy w tą stronę. Dobra, zabieramy kolejne naboje, tym razem no mogę je wziąć, bo w ogóle mogę je wziąć, bo wtedy bym nie mogła ich wziąć, gdyż miałam pełny magazynek. Ale po prostu będę sobie korzystać w tym poziomie z tego shotguna. Po to się go w sumie bierze szybciej. Co, już tych nie mogę wziąć? Mhm. To fajnie. Dobra. Także mówię wam, no to się bardzo szybko zapełnia, więc gdybym z tej broni nie korzystała, to bym praktycznie nic nie zbierała z tego poziomu. No i dobra, tu już się uśmiecha do nas duża apteczka, więc po nią idziemy. Lara ma ten cień w końcu, czy go nie ma? Ja już nie wiem. Na pewno mam włączone wygładzanie krawędzi, ale to nie wiem. Nie widzę. Czasem go ma, czasem nie ma. Takie śmieszne rzeczy się dzieją. No tak, z shotguna do... <laughs> Nietoperzy, dobra. <laughs> Nieważne, czy to ważne. Dobra. Idziemy sobie po dużą apteczkę. Jeszcze jedną, tak. Ci, co są... Czy ja mam tak mało życia, że ono nie zniknie mi teraz? Tak, tutaj jest coś takiego śmiesznego, że jak Lara ma mało życia, to zaczyna być tutaj taki dziwny odgłos bicia jej serca. I ja tego odgłosu strasznie nie lubię, chociaż jeszcze nie bije to serce jej, ale... Oh my god! Dobra, może ja wezmę tą apteczkę, bo i tak mnie pewnie zaraz coś zabije. Moment. Zrobię to stąd, bo nie pamiętam, jaki guzik jest na dużą, a jaki jest na małą. Dobra. Przynajmniej zniknie ten pasek i nie będzie mnie wkurzał. No. Ja nie lubię czegoś takiego. A tu mi się zaraz przyda, uwierzcie to mi w to. Dobra, przeładuj może od razu tą broń. Dobra. I lecimy. Tak, pięknie zielono się zaczyna robić. I zaraz wyjdziemy do głównej lokacji. Siup, wpadamy. Kładka się zawala i oślepia nas światło. I jesteśmy na świeżym powietrzu. I cóż to? Proszę bardzo. <laughs> Dinozaury, to jest hit. Jurassic Park normalnie, słuchajcie. No, siup, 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 o proszę, dwa naraz się do mnie pchają, jak miło. Dobra, przeładowuj. I następna partia. No, akurat shotgun ma mały zasięg, to jest jego ból, ale jest mocny, więc...
No, znowu będą dwa. Ajajajajajajaj. Ale mnie użarł. Dobra, ten się wkurzył. Jezu, ja szaleję w tej grze. No chodź, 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 chodź. Come on, come on, come on. Pięknie. Dobra, załatwiłam je, cholery jedne. Przeładowuję. I co my tutaj mamy? Kolejne raptory. Tak, to są takie małe dinozaury. Tak. <laughs> Jest T-Rex. Mamy oficjalnie pierwszego bossa w tej grze. Ja mam w ogóle kosmicznie <laughs> mało życia, to jest bardzo, bardzo niefajna sytuacja. Dobra, idę go tutaj wciągnąć w pierwszą pułapkę. Dobra, mam nadzieję, że sobie z nim szybko poradzę, ale raczej tak, on nie jest jakiś trudny. Hello, my dear. No chodź, chodź. Chociaż one... Ten shotgun ma mały zasięg. No i mnie zabił. Dobra, nie, shotgun jest beznadziejny, <laughs> jednak zmieniam tak. Chciałam korzystać z innych broni, ale nie będę tego robić. Dobra. Uaa! Czekaj, czekaj, kolego. Czekaj, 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 czekaj. A przynajmniej mam pełne życie, więc nie muszę używać apteczki, więc ja się w sumie cieszę. Dobra. Teraz już bez jaj, no kurde. Jesteś banalny. Ja nie powinnam tu... <laughs> Świetnie, on wpadł w ogóle w Larę. <laughs> Nie, spoko. Dobra, tak, ty cierpisz, ja wiem. No, musimy go po prostu wpędzić w te zębatki, czy co to jest. Jakieś takie pułapki kolczaste. Jako że musimy być tyłem do tego, żeby móc w niego strzelać, to możemy odróżnić, gdzie są te pułapki po takich miejscach, na których nie rośnie trawa. Tak, machasz swoim ogonkiem pięknym. No i jak widzicie, po prostu do zabicia go musimy umieć adrenalinę, bo inaczej się nie da. Dobra, no i mamy wykorzystane pułapki i to, co mu zostanie życia, musimy mu zjechać pistoletami. Czyli trzeba go jeszcze raz wkurzyć i w coś wrzucić. Tak, ten... O, po prostu go zabiłam, bez wkurzenia. Tak, ten dolny pasek to był pasek wkurzenia, jak widzieliście. No, on jest prościutki, ale z shotguna mi się strasznie źle korzysta, Jezu. To jest mocna broń, ale niewygodna.
On ma strasznie krótki zasięg, przez co no wkurzyć go to jest niesamowicie ciężko, bo musiał być bardzo blisko, żeby zaczęły te strzały w ogóle do niego docierać i no. I to było problematyczne. No ale pokonaliśmy T-Rexa. Nie wiem, czy ja <laughs> będę korzystać w tej grze z shotguna. Może czasem, ale... No ale mówię, on jest dla mnie irytujący przez ten jego strasznie krótki zasięg i nie za bardzo jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. Dobra, ja się tu pokręcę, bo tu jest dużo dobrego, poukrywane po krzakach i ja muszę wiedzieć dokładnie gdzie. Okej, tutaj nic. Jak widzicie, w ogóle jesteśmy w innej lokacji, myśmy byli tam o. A teraz mamy jakiś w ogóle wielki mur i ja nie mam pojęcia, jak Lara tutaj przyszła do tego miejsca z pułapkami. To jest w ogóle, nie wiem, nie widzieliśmy na cutscence, żeby tutaj Lara przechodziła przez coś takiego. Dobra, czy tu coś więcej jest? Ja martwię się, że ja coś pominę tutaj bardzo, bo jestem ślepa strasznie, ale nie chcę też tutaj spędzać nie wiadomo ile czasu kręcąc się w poszukiwaniu jakichś apteczek, których nie ma. Dobra. Wiem, gdzie na pewno jest dużo dobrego, ale tam jeszcze... Lara, przestań mnie w ogóle wkurzać. Już, no właśnie. Tak, o, tak właśnie zginęły, słuchajcie, ostatnie dinozaury. <laughs> Lara je wykończyła. Dobra, bierzemy sobie zębatkę. I możemy stąd wyjść. Dobra. Przepływamy sobie. I będziemy powoli opuszczać to miejsce już. Oki. Dobra, wychodzimy i teraz czeka nas właśnie drobna wspinaczka. Tu nic na razie nie ma. Ale w tej pierwszej lokacji, w której mieliśmy te dwie partie raptorów do pokonania, jest sporo dobrego, więc tam jeszcze gra nam całe szczęście pozwoli wrócić i ja tam sobie wrócę na pewno i pozbieram te wszystkie apteczki, które zostawiłam. W ogóle ubolewam strasznie na tym, że w ogóle użyłam jakiejkolwiek apteczki. Mogłam sobie po prostu Larę zabić. Wiem, że jestem okropna, <laughs> ale ja tak nie lubię używać tych apteczek, to jest dla mnie straszne. A propos apteczek, właśnie poszłam po jedną, jak widzieliście. No i teraz już będziemy sobie wracać powoli do tej pierwszej lokacji z maszynerią całą. Bo już mamy wszystkie zębatki, które są nam potrzebne. Więc teraz po prostu należy je wsadzić na swoje miejsce i tyle. Tak, bardzo fajne dźwięki. Teraz słychać, że jesteśmy na świeżym powietrzu, bo jakieś ptaki słychać, wszystko to żyje, jest naprawdę no świetnie to zrobione w tej grze. Udźwiękowienie po prostu tutaj wymiata, moim zdaniem przynajmniej. Proszę bardzo, hop siup. No i już jesteśmy po drugiej stronie tak naprawdę, za tą dziwną, nie wiem, blokadą z trawy, która była w tym miejscu walki z T-Rexem. Tak, to był oczywiście pierwszy boss oficjalnie w grze, no ale był on dosyć prosty. Zawsze zastanawiało mnie to, że w ogóle w Tomb Raiderze są dinozaury, nie? Jakieś ostatnie tam się uchowały.
Co ciekawe, Anniversary jest chronologicznie po legendzie i tak jest też według tego, co sobie tam twórcy wymyślili, aczkolwiek Anniversary się dzieje w 96 roku na cześć tego Tomb Raidera i to jest takie trochę dziwne, no bo w legendzie Lara miała bardziej zaawansowany ten sprzęt. W sensie miała no, linkę magnetyczną i latarkę i lornetkę i w ogóle jakieś wypasione gadżety. Tutaj nie ma nic z tych rzeczy, ma zwykłą linkę, ale z kotwiczką, nawet nie magnetyczną. Więc no mówię, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Do tych wodospadów trzeba podchodzić, bo tu są rzeczy. O właśnie, apteczek jest mnóstwo porozrzucanych, naboi. Trzeba tu się pokręcić. Tak, stąd spadliśmy, tu będę chodzić i zbierać dobroci, które zostały dla mnie. O, jest duża apteczka, no patrzcie, no. Jak ja mogłabym tu nie przyjść w ogóle po tą apteczkę? Nie byłabym sobą, <laughs> jakbym się nie wróciła tutaj do tego miejsca. Dobra, ja to chcę jak najlepiej zbadać. Nie chcę nic zostawić. Czy tu coś jest dla mnie? No i widzicie, teraz jesteśmy w ogóle po tej drugiej stronie. O. Tu jest ta skała i tam ładnie była walka z T-Rexem. Dobra, tu nic nie ma dla mnie już. O, nie widzę przynajmniej. Dobra, już nie będę tak się tutaj strasznie kręcić, żeby zdobyć jedną apteczkę. Nie? Dobra, przeszłam to dookoła ładnie, więc możemy wracać tam, gdzie powinniśmy iść. No po prostu fajnie w ogóle, że twórcy dali nam taką możliwość, żebyśmy sobie wrócili po te fanty, bo mogli, jakby domyślili się, że gracze będą zbyt zaaferowani tutaj walką z T-Rexem i zapomną, że mogą sobie wziąć rzeczy. Że mają w ogóle tam zostawione jakieś rzeczy. Albo nie wiem, na przykład zauważyli, no i po prostu już nie mieli szansy ich wziąć, więc jest taka możliwość, żeby się wrócić. Dobra, zaraz będziemy mieli tutaj drugi artefakt do wzięcia, z tym, że z nim mam czasem znowu problemy, ponieważ trzeba zboczyć z ścieżki do niego. Czekajcie, w ogóle co ja robię? Do góry. Do góry i tu. <laughs> Dobra, nie wiem, czemu to zrobiłam. Trzeba zboczyć z ścieżki na niego i tutaj jest równolegle praktycznie z tą skałą, na którą trzeba wskoczyć, o właśnie z tą pochylnia, która lubi straszliwie Larę przyciągać do siebie. O, udało mi się, uff, dobra. I po prostu jest problem, bo potem nie można wrócić tutaj i no, zabieramy. Dobra. No i wracamy właściwie na drugą stronę. No i musimy z powrotem iść.
Hopsa. No i już teraz do wyjścia. Mamy artefakty wszystkie, jeszcze tylko nam sprawa z relikwią zostaje i muszę pamiętać o tej dźwigni, którą muszę jeszcze pociągnąć i jej nie pociągnęłam. O wszystkim pamiętam, <laughs> także spokojnie. Nic tutaj nie pominę. Dobra, no i teraz zobaczcie. O, <laughs> to jest hit. I już miałam tak parę razy, że po prostu tą, w sensie Larę mi przyciągnęło do tej pochylni i tutaj nie ma jak wrócić do tego artefaktu. Tak, ostatni rzut okiem na zaginioną dolinę. Ten most jest ważny, ten przerwany, bo tutaj Lara w jedynce na tym moście mogła wykonać swój chyba najdłuższy możliwy skok w grze i nie jestem pewna, ale chyba też kamera się zmieniała w związku z tym. Lara, co ty robisz? Dobra. Tak, tutaj światło się śmiesznie zmienia. O, widzicie, jak się z takiego fioletowego zmieniło na takie zielone? To jest ciekawe. Dobra. W takim razie wracamy do naszej głównej lokacji. Sprawę z dinozaurami mamy zakończoną. No, to jest epickie. Jak ten T-Rex wyskakiwał w jedynce, to wszyscy byli w szoku. Wow, w ogóle taki wielki stwór w grach komputerowych w tamtym czasie. Słuchajcie, jakie to było fenomenalne. Ludzie się cieszyli, <laughs> że coś takiego jest w ogóle, nie? Dobra, czekajcie, bo ja muszę się ogarnąć, jak to mam skakać tutaj. Na tą stronę, czy nie na tą stronę? Czy tutaj na dół? Czekajcie, nie widzę, kurde, no. Zaraz spadnę i będzie dupa. A nie, dobra, złapałaś się tu. Masz szczęście, kobieto, wiesz? Dobra, przechodzimy sobie tędy. Hopsa. Oki, dobra. No i teraz mamy sprawę z pochylniami. Dobra, tak też można. Ja w ogóle się zastanawiałam, czy ona doskoczy stąd na tą pochylnię, a ona ją jeszcze przeskoczyła, więc dobrze wiedzieć, że doskoczysz, Laro. Tylko wskocz na pochylnię, a nie psa. <laughs> Dobra, piękna śmierć. Ej, mogę tu wrócić po naboje? Nie wiem po co, bo ja i tak z tej strzelby nie będę korzystać, ale mogę? Mogę. Cudownie. Dobra. Hopsa. Hopsa. No, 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 spokojnie, co tak się łapiesz? Chociaż w sumie jak ty z taką siłą lecisz na dół i jedną ręką się tylko łapiesz, to tą rękę, słuchaj, ci powinno urwać dawno temu, ale dobra, już nie wnikam w to. Tak, tutaj teraz musimy przejść i tutaj właśnie jest ta apteczka, którą widzieliśmy, jak braliśmy pierwszy artefakt. Więc teraz sobie po nią pójdziemy. A co? Tutaj, proszę bardzo, jest wnęka. Hopsa. I jest apteczka. No, widzicie, tu są te takie te bale, które widzieliśmy, jak braliśmy artefakt. Także widzicie, po wszystko da się pójść. To jest wszystko zamierzone. Dobra, no i teraz sobie po prostu schodzimy spokojnie na dół, bez nerwów. I idziemy po relikwie może. Hopsa, sasa. Wracamy się, tak jak mówię, backtracking. No, Lara, idź. Ona 3 dni idzie na tych kuckach. Zawsze, no. Dobra, doskoczysz tu? Doskoczysz, dobra, to teraz właśnie sobie pójdziemy po ten... Po tą dźwignię ją sobie przekręcimy i zaraz będziemy mogli tą relikwię sobie zabrać.
Jak tamę tutaj postawimy i ta woda nie będzie już tak ściągać nas. Nie będzie takiego silnego prądu i będzie można spokojnie po tą relikwię sobie pójść. Zaraz wam pokażę, gdzie jest ta dźwignia. No, siupaj Lara, do góry, do góry. Śmiało, kobieto. Bez takich. Dobra. Hopsa. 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 W sumie zastanawiam się, bo chyba nigdy nie korzystałam z... Tutaj jest, widzicie? O, tu musimy pójść. Nigdy nie korzystałam z tego drążka, który nam się jakby ukazał, jak Lara tam mocno spadła na dół, nie? Ale on chyba właśnie jest po to, <laughs> żeby w razie czego szybciej wrócić sobie i tą dźwignię tam przeciągnąć. Bo zawsze to robiłam jakoś w tej właśnie kolejności. W sensie od razu szłam po tą dźwignię, jak byłam tutaj za pierwszą, za tą drugą zębatką. A teraz o tym zapomniałam, no i taka sytuacja wynikła. Dobra. Teraz widzicie, mamy tu wyższą krawędź i możemy sobie odskoczyć do tyłu. No i tu jest dźwignia właśnie, która nam otwiera kratkę z relikwią. Proszę bardzo, ona jest pod wodą, jak widzicie. No i dobra, i teraz już spadamy stąd na dół do wody. Mam nadzieję, że trafię do wody, nie na schodki. <laughs> Dobra, dobra, może uda mi się teraz skoczyć na główkę, żeby wam pokazać. Proszę. No. <laughs> Nie wiem, czemu ona tak krzyczy, ale no, fajnie to wygląda. Zaraz jak mi się uda i już wciapnę tam wszystkie zębatki, to będziemy mogli jeszcze raz ten skok wykonać. Łoki! Dobra, obracamy się. Może od razu zdążę. O, super. Nie musiałam czekać, aż to się obróci dobrze dla mnie. Hopsa. No i ostatni raz już tak naprawdę się wspinamy na górę, żeby wciapnąć ostatnią z zębatek. Tylko muszę teraz poczekać, aż to się znowu obróci. O Boże, dobra. Mogłyby już być obrócone tak jak należy. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Siup. Wkładam ostatnią zębatkę i ostatnia dźwignia. No i jak widzicie, cały mechanizm nam się teraz ruszy. Tak, tama się ułożyła jak należy i zniknął nam cały wodospad, więc będzie można przejść dalej, ale my jeszcze nie idziemy nigdzie, <laughs> tylko idziemy po artefakt. Jak widzicie, to jest strasznie wysoko. <laughs> Tak, ona pięknie krzyczy, też nie wiem czemu.
Znaczy, no, odległość jest dosyć wysoka, to nie ma co tam gadać, bo tam było naprawdę wysoko. Dobrze, że tu jest dosyć głęboko w tym bajorku, bo byś sobie głowę roztrzaskała, moja droga. Dobra. Hopsa. No i idziemy po relikwie i wynosimy się z tego poziomu, który jest bardzo fajny swoją drogą. Jeden z moich chyba bardziej ulubionych w Anniversary. Dobra. Siupi na górę. No teraz tutaj musimy się obracać. No i tu można pływać. Ta woda dalej ma taką fakturę, jakby była, nie wiem, taka bardzo silnie płynąca, rwąca rzeka, ale tak nie jest, jak widać. Można normalnie tu już pływać. No i mamy naszą relikwię. Dobrze, cóż takiego zdobyliśmy? Kubek Kero, starożytne naczynie, z którego piło się takie napoje jak sfermentowana shisha. Znowu, <laughs> Kero często pojawiało się na andyjskich ucztach i służyło jako rytualna waza podczas religijnych ceremonii Inków. Tak tu ładnie woda wygląda, ładne odbicia są na tej wodzie. Dobra, Laro, wypływaj, bo tu jest płytko, ja nic nie widzę. Szorujesz, kurde, głową o ten... O piasek. <laughs> Dobra, tutaj widzicie, no ta woda strasznie dalej wygląda, jakby płynęła nie wiadomo jak szybko, a teraz ją blokuje tama. No ale nie fatygowali się twórcy, żeby inną teksturę nałożyć, więc musimy z tym żyć. Tak, no już nie krzycz, Matko Boska. Dobra, <laughs> już idziemy stąd z tego poziomu. Możemy teraz spokojnie wpłynąć pod wodospad i opuścić ten poziom. Tak. Pięknie. Ukończyliśmy Zaginioną Dolinę, wszystkie artefakty zebrane, wszystkie relikwie również. No i odblokowaliśmy stroje, relikwie oraz jakieś galerie. Więc to by było na tyle z tego poziomu. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć.